Cześć i siema ziomeczki, witajcie w kolejnym odcineczku. Jestem Wariat12 z kanału Wariat12vlog. I pewnie zapytacie się, czemu mnie tyle nie było na tym kanale. Otóż ja wam już opowiem, musiałem się pakować, bo jak widzicie, jestem teraz w Stanach Zjednoczonej Ameryki. Proszę Państwa, ja teraz tutaj w LA sobie siedzę, bo no prawda, pojechałem sobie jeszcze na chwilę do Miami, bo tam na walkę Logana z Floyd Mayweatherem. No, jak wszyscy wiedzą, remisik. No a teraz LA, prawda, palemki. No i wiecie, żyć, nie umierać. Także co, niedługo już będzie robiony livestream, tak jak obiecałem, na 50 subów. A na razie piszcie w komentarzach, jakie chcielibyście odcinki z LA i ogólnie z całych Stanów, bo będę tutaj przez pewien czas, to mogę coś ponagrywać. Co będziecie chcieli? Piszcie. Siema! A, jeszcze pamiętajcie o subskrypcji i łapkach w górę. Cześć!